Działo się to w pewnej wiosce, naszej wiosce, na pograniczu. Żył tam sobie pewien mężczyzna, który codziennie rano chadzał na dworzec kolejowy. Kierując się w jego stronę, zobaczył chatę w dolinie. Zaciekawiony podszedł do niej i zobaczył zapalone światło. W pokoju siedziała kobieta, która karmiła piersią chowańca, a jej twarz nie miała żadnego wyrazu.
I to, co jeszcze mi brakuje, to jak Julia zaczyna i stoi i już zaczyna się ten, to, to nie znaczy, że już od razu wszyscy musimy być w kupie, tylko po kolei, nie?
A, dobra, okej.
W sensie, tak, tak, tak.
Żeby to nie było takie, że nagle sygnał i już kolejna, tylko każdy jest w swoim tempie, w czasie.
Że później druga osoba do, zdejmuje, dołącza i, i we dwie się uda.
Jest to działanie performatywne, nie jest to taki spektakl, spektakl, który jest zamkniętą formą, który, który jest dopracowany, tylko działanie żywiołowe, które bardzo mocno jest zanurzone w tu i teraz i ma dużo miejsc kontaktu z publicznością, dużo rzeczy, które się dzieją spontanicznie. I właśnie też nie jest taki wypracowany, że wszystko wiemy, co będzie. Mamy jakiś zarys, schemat działania, ale działamy też spontanicznie. Przypomina to trochę działanie rytualne i w tym sensie też jest to performance etnograficzny, no bo rytuał również jest performancem etnograficznym, <laughs> można powiedzieć, czyli ludzie robią coś, w czym się uczestniczy, trochę się na to patrzy, trochę się jest w środku. Wiadomo co, jest to skonwencjonalizowane, jakoś mamy schemat, ale jednocześnie różne rzeczy w środku tego schematu dzieją się tu i teraz.
Jeżeli jakieś któreś zdanie uznasz, że ci nie wyszło, możesz do niego wrócić i go powtórzyć, bo to jest sytuacja opowieści.
Mhm. Tak.
Więc to nie jest to, że musisz odegrać scenkę, która jest zapisana w scenariuszu, tylko ty tworzysz ten scenariusz.
Mhm.
Każdy etnograf, każdy badacz, antropolog, badacz kultury skupia się na tym, co dawne, ale szuka, co istotne, łącznika między tym, co dawne, tradycyjne, to, co w przeszłości zakorzenione, a tym, co dzisiaj funkcjonuje w tym świecie, który nazywamy światem wsi i miasteczek. Więc sądzę, że, ty, że tutaj ten cel, ta inspiracja to było właśnie, była chęć pokazania tego, w jaki sposób można odczytać historię z końca dziewiętnastego wieku, z przełomu wieków, jak odczytać ją współcześnie, po z górą stu latach i jakie konteksty wydobyte z tej historii mogą być dzisiaj aktualne i, i żywe. To była ta inspiracją była historia, ale pomysł dotykał czegoś znacznie głębszego niż sama opowieść.
Historia dziewczynki z Nienadówki została opisana między innymi w czasopiśmie Podkarpacka Historia. I to był bodajże dwa tysiące osiemnasty czy dziewiętnasty rok, kiedy na nią trafiłam właśnie poprzez to czasopismo i bardzo mnie zainteresowała. Czyli źródłem była ta historia, albo te historie, bo tak naprawdę ta historia była opowiadana na różne sposoby. Jak się okazało teraz w badaniach terenowych, które w ramach naszego projektu robiła Ola Karmelita, Ta historia nadal w Nienadówce jest jakoś żywa.
Turbują się ludzie o mnie, turbują się ludzie o mnie, że nie mają miejsca dla mnie, że nie mają miejsca dla mnie.
I jeszcze jeden poziom to, było, to była historia Jerzego Grotowskiego, <laughs> który po drugiej wojnie światowej zamieszkał i jakiś czas mieszkał w Nienadówce właśnie pod Rzeszowem. I ten zbieg okoliczności wydawał mi się znaczący, że jest jakieś miejsce mocy, w którym coś się dzieje, przejawia się jakiś diabeł, jakieś nadludzkie możliwości. Ta dziewczynka dwunastoletnia, mała Hanusia, nagle też zachowuje się dziwnie, inaczej, coś performuje, jest w centrum, niby w centrum izby właśnie, nie też, że jest aktorką, tam są widzowie, to się dzieje tu i teraz w sytuacji domowej.
Nasza interpretacja historii z Nienadówki sądzę, że szczególnie dotyka problemu normalizacji, jakiegoś takiego zebrania wszystkich w jedną całość, która ma schować właśnie te indywidualności, żebyśmy wszyscy byli równi, a nie pokazywali tego, co jest rzeczywiście w nas głębiej.
Nigdy nie spodziewałam się, że przyjdzie mi się tłumaczyć z tego, jakiej muzyki słucham. Dlaczego mam komuś się tłumaczyć z tego, co sprawia mi radość? Przecież to moje życie.
Wyobraźcie sobie, że macie przyłączone do oczu jakieś takie gumeczki do ramienia, do ręki, do drugiej ręki i że na przykład jak patrzycie w tamtą stronę, to staracie się na przykład rozciągnąć tę gumkę ręką albo ramieniem.
Tutaj tworzywem był człowiek, słowo, pieśń, historia. Ale wykorzystanie tego tworzywa, tego materiału było bardzo różnorodne. Tu myślę, że Joanna tutaj wypowiedziała się już profesjonalnie, to techniki, które pracy z człowiekiem, z ludzkim organizmem, nowoczesne techniki teatru eksperymentalnego, ale także tańca współczesnego pochodzącego z różnych stron świata, to jest novum, jeżeli chodzi o kulturę tradycyjną polską. Z kultury tradycyjnej wzięliśmy materiał, pieśń, ale podaliśmy ją w taki sposób nie odtwórczy, nie mechaniczny, tylko jednak dobierając zarówno pod względem treści tematu językowego, literackiego tematu, motywu, ale jak i pod kątem przydatności do samego spektaklu przygotowywanego, więc pewna selekcja materiału tutaj, czego kultura tradycyjna nie lubi, bo kultura tradycyjna jest odtwórcza w stu procentach. Jeżeli coś się śpiewa, to w całości i tylko w ten sposób, jaki było to śpiewane. Tutaj te pieśni zaistniały w kontekstach zupełnie innych, nowych, być może nawet obrazoburczych.
A w Medinu tak
Rano diłczawinku wijało.
Duch.
Oddychać nie mogę.
Właśnie o tym mówię.
Hej, hej.
Trudno powiedzieć, jaka była moja rola, jaka była rola każdej z osób. Z jednej strony każda z nas, szczególnie myślę o dziewczynach, były, byłyśmy Hanusią trochę, wcielałyśmy ją, właśnie mogła przez nas przemówić tutaj. Z drugiej strony byłyśmy trochę diabelskimi istotami, byłyśmy istotami, które sięgają do swojej pamięci i szukają też swojej indywidualności.
Dobre przedstawienie, prezentacja sceniczna powinna zakładać bierny, mniej lub bardziej czynny udział publiczności, ale tutaj rzeczywiście ludzie weszli w historię. Któraś z moich koleżanek za-, zauważyła, że w tej, będąc w tej przestrzeni piekła, tam gdzie działo się najwięcej ciekawych, eksperymentalnych też, takich bardzo eklektycznych zjawisk kulturowych, oni tej przestrzeni nie chcieli opuścić. Oni bardzo się wzbraniali przed tym opuszczeniem, nie chcieli wracać do normalności, do tej przestrzeni życia.
Chodźcie, musimy być wszyscy widoczni, tak nas nie widać. I co tutaj się dzieje? Śpiewamy piosenkę.
Na progu podkowę kładź i wal co siły, niech się iskry sypią, jak ci synek miły.
Nie spieszcie się, to nie musi być tak, że ludzie siądą i od razu ruszacie, nie? Tylko zbierzcie ich uwagę, poczujecie, że ta uwaga jest, to dopiero powolutku ruszacie. Tak samo potem, jak się odwracasz, to też zrób pauzę, bo tam kończysz, karmiła piersią chowańca.
A jej twarz, a tak.
I teraz możecie dojść do końca, zatrzymać się i dopiero ty się zaczynasz obracać, a jej twarz nie miała żadnego wyrazu.
D, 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 już drogę idę, swej krainy niewiadomą, ludzkim zmysłom nieznajomą nikomu. Eł, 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 przeciwnie diabeł krąży jako lew ryczący, rad, aby każdy żyjący był w piekle. X, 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 stoi krucyfiks. Oddajże się Bogu w ręce, miej nadzieję w Jego męce, nie zginiesz.